No i powiem Wam, że to jest dla mnie jak druga skóra. Jest bardzo przyjemny, komfortowy dla mojej skóry. Taki po prostu jak taki obłoczek, więc no nie wyobrażam sobie założyć w tej chwili na przykład swetra jakiegoś poliestrowego, nie daj Boże. No trochę skurczony. Co prawda jest to rozmiar S, zobaczcie, firma Second Female, więc też raczej jest to premium. Dzień dobry, dzień dobry, zaparzcie sobie dzisiaj herbatkę bądź kawę, ponieważ dzisiaj będzie odcinek troszeczkę już jesienny, chociaż za oknem właściwie jeszcze jest końcówka lata, jest naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie w ogóle jak na wrzesień. Taka złota jesień nam się trochę zbliża. Dzisiejszy odcinek, słuchajcie, będzie o swetrach, już możecie widzieć. Swetry wszystkie pochodzą z second handu. No i co najważniejsze, wszystkie te swetry mają wybitną jakość. Jest to rzecz, na którą zawsze patrzę, na którą zawsze zwracam uwagę, ponieważ bez sensu dla mnie jest kupować, tym bardziej w lumpeksie, beznadziejną jakość swetra. Ma to najmniejszego sensu. Przeważnie mamy tutaj, słuchajcie, kaszmir, bawełna, wełna, ale to już za chwilę. Zapraszam Was na krótkie intro i do oglądania. Zacznę od swetra, który mam na sobie. Jest to sweter z dokładniej marki, poczekajcie, bo teraz już nie pamiętam. Lunch 9. <laughs> Jest to XL-ka. No i właśnie, polecam Wam brać różne rozmiary od XS do XL, do XXXL nawet. Bardzo często właśnie te większe rozmiary super wyglądają. Są takie, o widzicie, luźniejsze, takie cozy, domowe. Tak jak właśnie dzisiaj mam taki domowy dzień, więc idealnie on tutaj się wpasowuje. I tutaj w składzie mamy 80% bawełny, jeśli dobrze pamiętam, i 20% kaszmiru. No i powiem Wam, że to jest dla mnie jak druga skóra. Jest bardzo przyjemny, komfortowy dla mojej skóry. Taki po prostu jak taki obłoczek, więc no nie wyobrażam sobie założyć w tej chwili na przykład swetra jakiegoś poliestrowego, nie daj Boże, w którym naprawdę bym się czuła tak szorstko i nijak. Jak widzicie, on jest taki fajny, cieniutki, taki no po prostu druga skóra, jak już powiedziałam, do luźnych spodni. Dzisiaj mam domowy dzień, więc w sam raz. Cena takiego swetra, słuchajcie, no to jest z tego co pamiętam około 10 zł, ponieważ jest bardzo leciutki. Generalnie przeważnie kupuję na wagę, więc no te ceny tutaj będą tak się wahać od kilku złotych do 20 paru może, maksymalnie w jakimś tam pierwszym dniu, jeżeli jest to ciężki sweter. No i drugi sweter, no to już jest taki kolorek piękny, Kurczę, jaki to jest... On jest taki różowy, ale delikatnie wpadający brzoskwiniem, w zależności od światła. Jest to sweter z Marks & Spencer. Właśnie z tej marki widzę tutaj dużo fajnych swetrów. Często można je spotkać w lumpeksach. No i również to jest, on jest w dotyku jak taka druga skóra. Bardzo podobny materiał jak ten, co mam teraz na sobie. Podejrzewam, że tu będzie też kaszmir. O, 100% kaszmir, więc idealnie. Ja go kupiłam i miał on tutaj takie delikatne, wybaczcie, mam trochę tutaj sierści swojego psa, ale miał takie delikatne dziurki, co przy kaszmirze w lumpeksach, no właśnie trzeba na to uważać. Natomiast jest to tutaj już zszyte, nic nie widać. Myślę, że tak na co dzień może być. No i piękny kolor, bardzo twarzowy. Następny sweter również będzie w kolorze właśnie różowym i tym razem jest to And Other Stories. Jest to no, marka ze Sztokholmu i właściwie należy do koncernu H&M-a, więc bardzo podobnie właśnie na przykład jak Arket. No i jest to SK, więc on jest taki pudełkowy bardziej, więc jest dla mnie dobry, natomiast fajnie byłoby trochę też do niego schudnąć, nie ukrywam. Raczej mamy tutaj krótki stan, więc fajnie właśnie do wyższego stanu spodni. Mogą być nawet jakieś bardziej garniturowe, czemu nie? Mogą być buty sportowe do tego również. No i w sumie on jest w idealnym stanie, naprawdę. Zobaczcie, mamy takie tutaj, o, chyba to jest moher, mi się wydaje. On tak odstaje troszeczkę. Zaraz dokładnie sprawdzimy tutaj skład. No i co fajne jest w tej marce, że bardzo często właśnie można spotkać metkę, która jest właśnie z takiego materiału bawełnianego. To już też świadczy o jakiejś jakości, jakiejś lepszej. 35% moher, 35% wełna, 17% akryl i 8% poliamid. No ten akryl zdecydowanie jest tu niepotrzebny, ale powiem Wam, że w odczuciu on nie jest dużo bardziej szorstki niż ten czy ten sweter. Natomiast myślę, że na jakieś chłodniejsze dni będzie w sam raz i na przykład można jakąś podkoszulkę pod to ubrać i naprawdę będzie Wam ciepło, a co najważniejsze też nie będziecie się w tym pocić, ponieważ to właśnie jest ten właśnie magiczny składnik tych swetrów, że mamy tutaj wełnę czy kaszmir, to są idealne, naturalne tkaniny, które powinien mieć każdy z Was.
Mamy na potęgę tego tak naprawdę w second handach, więc zalecam Wam po prostu tam pójść, poszperać, troszeczkę więcej cierpliwości mieć w tym wszystkim, więcej czasu przede wszystkim też. I może idźcie też na dział męski, ponieważ na dziale męskim również są przepiękne swetry. Zresztą zaraz Wam też pokażę jeden męski, który kupiłam dla mojego męża, ale on jest taki trochę dla niego za mały, więc myślę, że będę go podbierać w sezonie już niedługo. No i mamy następny sweter, który jest z French Connection. Jest to, słuchajcie, marka brytyjska, raczej należy do marek premium. Również zobaczcie, jest metka fajna, bawełniana. Tutaj też będzie bawełniana na pewno. O ile nie jest wycięta. No, jest wycięta niestety, ale na pewno byłaby taka. Jest to Elka. Jest to taki sweter trochę polo. Generalnie ta marka też słynie z tego, że mamy tutaj takie tradycyjne jakby ubrania właśnie w stylu angielskim, połączone trochę z nowoczesnością. Trochę mi się kojarzy to może z rodziną królewską, takie wiecie, old money, coś w tym rodzaju. Właśnie to właśnie jest taki styl, tym bardziej właśnie tego swetra, który możecie ubrać przede wszystkim na zimniejsze dni, ponieważ no to jest, słuchajcie, solidny, gruby sweter, który idealnie wpisuje się w klimat, nie wiem, kominka, czy właśnie gorącej, pysznej jesienno-zimowej herbatki. No to jest ten styl, zdecydowanie. Bądź na jakieś fajne spacery do lasu. Jestem bardzo zadowolona, że go złowiłam, ponieważ na pewno go wykorzystam, a uwielbiam właśnie spacery po lasach. Jest to coś, co uwielbiam, kontakt z naturą. Tutaj też mamy napisane pure wool, więc na pewno jest to, słuchajcie, 100% wełny. No i mamy następny sweter, który właśnie tak jak mówiłam, już wspomniałam wcześniej o Arket, że on należy to też właśnie do H&M-a. Na H&M-ie również macie coraz więcej ubrań właśnie z Arket, czy też z And Other Stories, więc możecie tam po sobie poprzebierać. W szczególności czekajcie na rabaty w H&M-ie, ponieważ często tam występuje minus 20%, więc warto je wykorzystać właśnie na swetry. Zresztą kiedyś robiłam nawet odcinek z H&M-a z kolekcją premium swetry, sprawdzałam ich jakość, więc myślę, że warto tam spojrzeć. Ale również zachęcam do lumpeksów. No i tutaj, słuchajcie, jest właśnie Arket. Jest to taki kolor chyba kobaltowy bardziej. Jest to kolor, po który nie sięgam zbyt często, ale zdarza mi się. Tym bardziej, jeśli właśnie jest to z lumpeksu, więc przepraszam za psa.
Tym bardziej jeśli jest to z lumpeksu, więc można sobie pozwolić na coś takiego, na co byśmy sobie nie pozwolili normalnie, jeżeli chodzi o kolor na przykład. Więc on generalnie dobrze przy mnie wygląda, nie jest jakoś bardzo źle. Myślę, że pięknie by wyglądał do zimy właśnie. No i Arket, no to też możecie wiedzieć, że tu mamy jakość bardzo dobrą przeważnie. Jest to MK, a w składzie mamy 32% alpaka, 32% wełna, 34% poliester i 2% elastan. Więc skład nie jest idealny tak w 100%, ponieważ mamy trochę jednak tego tutaj poliestru. Natomiast myślę, że i tak warto. Na mój wzrost ma on długość taką, takiej właściwie mini, więc zdarzało mi się już go ubrać właśnie do ciepłych jakichś rajstop zimowych, czarnych, do jakichś cięższych butów może być do leginsów, może być do krótkich spodenek takich skórzanych, czy jakiejś grubszej tkaniny innej, takiej jesiennej. Pięknie on będzie wyglądać. No i przechodzimy sobie do ostatniego sweterka, który naprawdę, zobaczcie, że on jest taki mini, mini. Wydaje mi się, że on był no trochę skurczony. Co prawda jest to rozmiar S, zobaczcie, firma Second Female, więc też raczej jest to premium marka. Natomiast jest trochę skurczony, jest trochę dla mnie za mały i ciągle leży w szafie i mam nadzieję, że będzie dla mnie dobry. No trochę skurczony. Co prawda jest to rozmiar S, zobaczcie, firma Second Female, więc też raczej jest to premium. Do białych spodni kiedyś miałam go ubranego i naprawdę fajnie wyglądał. Na taką chłodniejszą wiosnę super mi się właśnie spisał. No i tutaj mamy w składzie, już Wam mówię, 30% wełna, 34% wełna, 34% moher, 5% elastan. Czeka, jak nie, to pójdzie gdzieś dalej w dalsze ręce. Ten odcinek będzie wyjątkowo krótki, ponieważ no, mam dosyć mało tych swetrów. Nie będę tutaj nad nimi się już dłużej pastwić, nazwijmy. W każdym razie chcę Was bardzo zachęcić do tego, żeby jednak uczęszczać do tych second handów, poszperać sobie w nich, ponieważ są tam naprawdę piękne perełeczki o luksusowych tkaninach, na które naprawdę warto zwrócić uwagę. Polecam Wam serdecznie. Oczywiście czekam na Wasze kciuki, na Wasze subskrypcje, może na komentarz również. Może być miły, może być obiektywny, byleby nie jakiś Hejtujący. Ja Wam bardzo dziękuję już za dzisiejsze oglądanie, a jutro przyjdzie już do mnie ogromna paczka z sukienkami na wesele w rozmiarach mid-size, czyli właśnie teraz jaki posiadam, czyli od 38 do 40 gdzieś tak zamawiałam. Więc myślę, że warto czekać na ten odcinek. On już będzie wkrótce, gdzieś myślę, że za około tydzień się pojawi na YouTubie, więc śledźcie, naciśnijcie tam na dole dzwoneczek, więc na pewno Wam się wyświetli. Ja Wam życzę cudownego dnia. Wracam do mojej herbatki i do montażu tego filmu. Więc całusy dla Was. Pa!